W tym filmie chciałem pokazać, co należy ustawić w aplikacji zamiast taksometru w momencie, kiedy wykonamy wszystkie instalacje, fiskalizacje, kiedy mamy aplikację kasy, aplikację zamiast taksometru gotowe do działania. Natomiast chcemy je skonfigurować wedle swoich chęci, swoich taryf, tego, w jaki sposób chcemy pracować i jak sprawdzić, czy wszystkie dane, które są wymagane, są już uzupełnione. Wchodzimy w profil i w profilu klikamy edytuj. Mamy tutaj pokazane wszystkie swoje dane, które powinniśmy uzupełnić, czyli uzupełniamy imię, nazwisko, swój telefon, nazwę firmy, adres, urząd skarbowy i możemy tutaj wprowadzić numer, na który od klientów możemy otrzymywać płatności BLIK. Ten numer jest wyświetlony w każdym podsumowaniu, które klient dostaje, to, które do niego idzie mailem, to, które idzie SMS-em, więc jeżeli klient chciałby ten numer z podsumowania wykorzystać i na ten numer wysłać blikiem płatność za przejazd, to możemy sobie ten numer tutaj wprowadzić. Mamy tutaj też opcję, aby wysyłać powiadomienie do klienta po zakończeniu kursu. Ta opcja powoduje, że po zakończeniu przejazdu paragon wysyłany do klienta jest przez system. Natomiast jeżeli tą opcję tutaj odznaczymy, bądź ręcznie klikniemy opcję udostępniania, wtedy paragony możemy wysyłać do klienta ze swojego numeru telefonu bądź ze swojego maila, tak żeby klient miał wtedy do użytkownika kontakt. Zapisujemy, wracamy do ekranu głównego. Następnie powinniśmy ustawić licencję i samochód, którym jeździmy, czyli uzupełniamy rejestrację pojazdu naszego, numer boczny, numer licencji i urząd miasta i ważność licencji. Te dane są zawarte na każdym paragonie, dlatego należy dbać o to, żeby były aktualne. Jak ustawić cennik w aplikacji zamiast taksometru? Wchodzimy w zakładkę cennik i mamy tutaj możliwość ustawienia wysokości opłaty startowej, odcinka początkowego, który zawarty jest w opłacie startowej i następnie taryf pierwszej, drugiej, trzeciej, czwartej i opłaty za godzinę postoju. Po ustawieniu naszych taryf klikamy zapisz, system zapisuje te dane i w tym momencie, od tego momentu wyceny, które wykonujemy, są wykonywane za pomocą tych taryf.
Kolejne pytanie, jak ustawić strefę miejską? Skąd aplikacja ma wiedzieć, gdzie z naszego punktu widzenia jest miasto, a gdzie strefa pozamiejska. Klikamy strefa miejska. Pokazuje nam się tutaj zakładka, która po jakby instalacji, kiedy jesteśmy pierwszy raz, kiedy zainstalowaliśmy kasę i aplikację, wygląda w ten sposób, czyli mamy praktycznie całą Polskę zaznaczoną, że jest to nasza strefa miejska. No, chcemy to zmienić, więc klikamy sobie w wielokąt i za pomocą tych kwadracików możemy sobie je przesuwać i w tym momencie ukształtować to tak, żeby ten wielokąt był dookoła mojego miasta. Jeżeli ktoś wolałby zrobić na komputerze, jest też możliwość skopiowania tego adresu, który jest tu, wysłania sobie go mailem na komputer, na komputerze otworzenia w przeglądarce tej strony i możemy sobie to edytować z poziomu komputera. Natomiast na smartfonie też możemy to dość szybko wyedytować, żeby dookoła swojego miasta poustawiać ten wielokąt, który definiuje nam strefę. Tu jest tak, że jeżeli klikniemy sobie, mamy odcinek z dwoma punktami, jeżeli klikniemy w środku, dodawany jest kolejny punkcik, który możemy przesuwać. Jeżeli ja go przytrzymam, to on się nam kasuje. No i po kolei możemy go ustawić. Niektóre miasta mają zdefiniowane od razu granice. Mogę sobie je tu rozwinąć. Na przykład mogę wybrać Kraków. W tym momencie system załaduje mi granice miasta Krakowa i mogę sobie tutaj kliknąć ustaw jako moja strefa i w tym momencie te ustawienia przedefiniowane są zapisane jako moje ustawienia mojego miasta. Tych miast tutaj będzie przybywać. Jeżeli chcielibyście, żeby skorzystać z takiego przedefiniowanych granic stref, a nie ma waszego miasta na liście, możecie napisać maila i w miarę możliwości dodamy wasze miasto tutaj do listy. Po zrobieniu edycji wracamy do aplikacji. Ostatnim elementem, który należy ustawić, są ustawienia kasy fiskalnej, których będziemy używać do fiskalizowania usług taxi. Wchodzimy w przycisk Kasa i ustawiamy w pierwszej kolejności stawkę VAT, z której będziemy korzystać dla usług taxi.
Możemy ustawić dla usług taxi stawkę B 7% bądź stawkę E zwolniony. Te stawki są narzucone przez Ministerstwo Finansów, zaprogramowane są w każdej kasie fiskalnej, tą, którą instalowaliśmy na smartfonie również, i do każdej litery przyporządkowana jest odpowiednia stawka. Do stawki A jest 23, do stawki B jest 7. Natomiast stawka E ma przyporządkowane zwolnienie z VAT-u. Załóżmy, że przyporządkowuję sobie zwolnienie z VAT-u i kolejne rzeczy, które należy uzupełnić, to zakładając konto w portalu Moja Kasa, stworzyliśmy login i hasło, którego używamy do logowania się do kasy fiskalnej i tu należy je uzupełnić, login i hasło do kasy. Dzięki temu aplikacja zamiast taksometru po każdym uruchomieniu będzie mogła automatycznie uruchomić kasę fiskalną i nie będziemy musieli za każdym razem wprowadzać loginu i hasła do kasy. Przyciskamy przycisk Zapisz i aplikacja nasza jest gotowa do pracy.